Pora na omówienie sytuacji. To oto tutaj urządzenie to zbudowany przez mojego tatę, pozdrawiam tato, inkubator. Jest to prototyp. Pierwszy raz działaliśmy. Tata został zainspirowany przeze mnie, a ja zostałam zainspirowana przez pewne filmy na YouTubie. Autorów ich nie pamiętam z nazwy, więc ich teraz nie wymienię. Natomiast oczywiście w opisach się pojawią. Także mamy tutaj konstrukcję zbudowaną z kuwety dla kota. I kuweta dla kota została mi podarowana przez moją siostrę. Również Cię pozdrawiam serdecznie i dziękuję za ten dar. Kuweta dla kota została właśnie update'owana do inkubatora. Polega to na tym, że od góry został przymocowany sterownik. Tu w tej puszeczce znajdują się wszystkie kable. Stąd wychodzi wtyczka, taka normalnie podłączana do prądu, tak, do zasilania prądem. I tutaj jest przewiercona dziura na żarówkę. Powiem Wam, dlaczego wybraliśmy ten pojemnik zamiast innego, bo po pierwsze był i trzeba było to jakoś zagospodarować zamiast wyrzucać, a po drugie ma on kilka, moim zdaniem, zalet. Ale zanim zacznę się tutaj rozwodzić nad tym, to pamiętajcie, że to jest mój pierwszy raz, ja nie mam doświadczenia, całą wiedzę, którą posiadam z internetu. To jest mocny eksperyment. Każda Wasza sugestia i podpowiedź jest dla mnie na wagę złota. Także jeżeli już na wstępie, zanim rozpoczęłam zabawę w inkubację jaj, coś zauważacie, to dajcie mi koniecznie znać, żebym mogła zawczasu zareagować. No dobra. Po pierwsze, co jest fajne w tym projekcie, to otwierana klapka. Stwierdziłam, że będą mniejsze straty podczas przewracania jajek przez taką klapkę, niż gdybym miała ściągać pokrywę i zakładać pokrywę. Po prostu będę taką klapkę ginała, wkładała łapkę do środka i przewracała. Muszę tylko ściągnąć tą naklejkę, żeby mi łatwiej było to wszystko oglądać. Poza tym z góry tutaj są dziury już fabrycznie zrobione, zabezpieczone takim wkładem węglowym, dzięki czemu po pierwsze jest przepływ powietrza, ale nie wydostają się z tego żadne zapachy. Ja sobie na potrzeby filmu ściągnę klapkę, żebyście mogli lepiej zobaczyć, co tam w środku jest. No i póki co wnętrze jest po prostu zwykłe, standardowe. Natomiast tutaj jest po prostu, tak jak Wam już opowiadałam, przewiercona dziura. Tutaj się trzyma żarówka. Tutaj jest zbudowany taki klosz z aluminiowej foremki. Jest to zrobione po to, żeby ciepło było skierowane w dół, zamiast ogrzewać sufit. No i jest też żaróweczka wkręcona normalnie i również ze sterownika wychodzi, mam nadzieję, że to widać tutaj na filmie, ale ja to wyciągnę do światła, wychodzi po prostu czujnik temperatury, który zostanie umieszczony no tak na centymetr nad jajkami. Nad jajkami, tak dobrze powiedziałam. Więc tak, mamy całość już zmontowaną, złożoną, gotową do podłączenia. Ja w tym momencie przygotowałam sobie już słomę, żeby ona nabrała temperatury fajnej. Wnętrze zostało wymyte wodą z mydłem, oczywiście wysuszone i spsikane płynem do dezynfekcji, żeby tutaj zachować wszelkiego rodzaju czystość. Co do słomy, to ja ją rozłożę sobie cienką warstwą, może trochę pokruszę, jeszcze nie wiem, jak ona się będzie zachowywać. I zastanawiam się, czy ją delikatnie wysypać jeszcze tym proszkiem do dezynfekcji suchej. Muszę to przemyśleć, czy to jest ważne, czy nie. No podobno im większa higiena, tym lepiej, także chyba to zrobię. Natomiast no, słoma zostanie rozłożona, prawda, na podłodze. Na podłodze zostanie też umieszczony pojemnik z wodą. Ja w tym momencie mam taki pojemnik, ale jeżeli będzie on zajmował za dużo miejsca, to go po prostu zmienię na coś mniejszego. I ten pojemnik z wodą po prostu będzie położony również no, w środku, w inkubatorze. No tam dalej będą umieszczone jajka. Ile tych jajek wejdzie? Tak naprawdę nie wiem. No, liczyłam na oko, że by też nie było tutaj za blisko tego wejścia, to tak powiedzmy 30 jajek mogłoby się zmieścić, tak gdyby je tak układać, kurzych oczywiście, gdyby je tak układać jedno obok drugiego, więc tak metodą obliczeń linijką na oko to mi wyszło, że z 30 jajek mogłoby się zmieścić. Ile fizycznie, faktycznie, nie wiem. Co do izolacji tego inkubatora, to przez klapkę będzie uciekać najwięcej ciepła, w związku z czym ja tą klapkę na pewno będę przykrywać jakąś grubszą ścierką, ręcznikiem, kocem. Być może cały koc będę rzucała na cały inkubator, a wszystko ma stać na podłodze, która jest ogrzewana właśnie podłogówką. Dobrze właśnie przewodzi ciepło i najbliżej tak jakby takiego rozdzielacza. Mam takie miejsce w domu, które jest rozdzielaczem właśnie ciepła i tam no po prostu sam ten rozdzielacz dużo wydaje ciepła, więc ten cały inkubator będzie po prostu koło tego rozdzielacza. Tak sobie wymyśliłam, żeby po prostu to dodatkowo dogrzewać. Jeśli chodzi o ten sterownik, ten tutaj, to sprawdzaliśmy go takim profesjonalnym urządzeniem właśnie, który również sprawdza temperaturę i on ma prawidłowy zakres temperatury, więc to się tutaj zgadza, nie muszę się tutaj, że tak się wyrażę, martwić. No i w sumie tyle, co mogę powiedzieć na ten temat. Tutaj już z dzisiaj zebrałam jajeczka. Dwa, bo codziennie albo średnio codziennie pojawiają się dwa jajka. To jest jajko od kury zielononóżki, a to jest jajko od kury dominant. I postanowiłam, że no, z tego co wyczytałam, to tak, to jajka przeznaczone do lęgu zbiera się przez 2 dni, może 3, znaczy każdy dzień powyżej drugiego zmniejsza ich zdolności do wykluwania się. Dlatego postanowiłam, że dzisiaj zbieram, jutro zbieram, a pojutrze przychodzą zamówione przeze mnie jaja lęgowe, które no praktycznie zaraz po przybyciu do mnie, kiedy złapią temperaturę pokojową, no to po prostu wsadzę do inkubatora, więc te jajka będą miały 3 dni. Że tak się wyrażę, ryzyk fizyk, no cóż, jeżeli nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Także te jajka są i nie chowam ich do lodówki, tylko je trzymam właśnie w temperaturze takiego zimnego pokoju, bo to nie jest temperatura pokojowa, tylko no, w takiej przechowalni je trzymam, gdzie jest temperatura tak plus minus plus 15, 16, może 17. No, tak czy siak, tak to wszystko wygląda. Podkreślam, że jest to prototyp, <laughs> jest to eksperyment, bo wychodzę z założenia, że jeśli coś robimy, to wtedy się uczymy. I z takiego założenia chcę wyjść. No i co? Miejmy nadzieję, że oprócz tego, że ja wychodzę z jakiegoś założenia, to jeszcze mi z jajek wyjdą jakieś kurczęta. Czekam na Wasze opinie na temat tegoż przedsięwzięcia w komentarzach. I od razu też zaznaczę, że ja wiem, że najlepszym rozwiązaniem byłoby, żeby mi to kwoka wysiedziała i odchowała i to by było najlepsze rozwiązanie. Również chcę to kiedyś w przyszłości spróbować. Po prostu oddać kurze, kwoce jajka i pisklęta do wychowania. No ale póki nie mam kwoki, a ilość moich kur to zawrotna liczba 3, to nie chcę po prostu się przychylać do tego, żeby któraś z nich na razie kwoką została. Aczkolwiek też jest to kuszące. Dobrze, nie przedłużając, pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnych materiałach Miastowej na końcu wsi. Hej! No i rzućcie jeszcze okiem, jak to wygląda. Programator jest zaprogramowany. Temperatura wzrasta. Żarówka się świeci i ja, tak jak powiedziałam, będę w ten sposób jajka obracać. Teraz mi ciężko pokazać, bo jedną ręką trzymam telefon, a drugą grzebię, ale chodzi o to, że ta klapka ma mi ułatwić pracę. No. No i sobie wzrasta. No dobra. Jesteśmy, jak to się mówi, in touch.